Koniecznie weźcie sobie coś do picia, kawkę, herbatkę, wodę, soku, cokolwiek, bo to będzie bardzo fajny, ale chyba trochę dłuższy film. Cześć kochani, witam się z Wami w nowym filmie, jestem Asia i zapraszam Was do Mierzymy Nowości z H and M. Udało mi się zamówić i są tutaj również takie rzeczy wyższej jakości premium, czyli z wełną, o lepszych składach, także zapraszam Was do oglądania dalej. Oczywiście przypominam o zostawianiu łapki w górę i subskrybowania tego kanału, żebyście byli na bieżąco ze wszystkimi moimi treściami. Okidoki, widzicie, że część rzeczy jest wyciągnięta, ale jest też taki duży karton tutaj obok mnie. A to dlatego, że no tak, jak chce się złapać coś bardzo fajnego i takiego jakościowego i jeszcze jest szansa na swój rozmiar, no to trzeba to, wiecie, wręcz wyrywać z tej strony. Więc ja chyba zamówiłem tam z karton, tak, to jest trzecia paczka, żeby zrobić dla Was jeden film. <laughs> No tak to niestety wygląda, tak to się odbywa. Więc ja częściowo sobie powyciągałam, a częściowo chcę Wam pokazać, co tutaj mam. Rozmiar S? Co ja za... Aha, już wiem, dobra. Pamiętacie może tą satynową spódnicę? I ja tutaj nie będę jakoś, że tak powiem, przeciągać pokazywania tego, ale zamówiłam również w rozmiarze S, żeby mieć dla porównania, więc sobie to sprawdzimy. Tak, są tutaj rzeczy, które są powtórkowe, to ja je odrzucę może, bo było minus dwadzieścia procent, ale są też rzeczy zupełnie, zupełnie o nowe. Więc teraz tak, ja te rzeczy, które są powtórkowe, również Wam pokażę, bo tutaj bardzo fajnie będzie to pasować do niektórych stylówek, więc spokojnie sobie za chwileczkę to ogarniemy i może zrobimy tak, że najpierw Wam omówię, a potem Wam zaprezentuję na sobie. Dajcie mi moment, porozpakowuję to z tych siatek. Odsuwamy sobie karton i jestem już z Wami. Tak, jak widzicie, tutaj są ciuszki powtórkowe, a no dlatego, że było tak, że zamówiłam, pokazałam Wam te rzeczy i je sobie chciałam zostawić. I dokładnie tego dnia, kiedy robiłam, przygotowywałam wszystkie zwroty, zobaczyłam, <laughs> że wpadło minus dwadzieścia procent na rzeczy, które mi się bardzo podobały. W związku z czym zamówiłam sobie po prostu dużo taniej. I polecam Wam w ogóle w ten sposób czatować, dlatego że wiadomo, każdy grosz się liczy i tak dalej. Słuchajcie, y, będą tutaj właśnie ciuszki o dobrych składach i nie tylko, więc proszę tutaj się nie czepiać. Wszystko zawsze macie w opisie filmu, więc od razu tu na początku to zaznaczę, że wszystkie rzeczy, które Wam pokażę, macie w opisie filmu, włączając w to mój rozmiar, który tutaj będę mierzyła i moje wymiary też tam znajdziecie, więc będziecie mieli punkt konkretny odniesienia. Kochani, tutaj taki sweterek, który akurat nie jest jakiś super składowo i mam go w dwóch rozmiarach. Zamówiłam emeczkę i zamówiłam również eleczkę.
Zobaczcie. I one bardzo ładnie wyglądają. To jest taki typowy, basicowy sweterek do wszystkiego tak naprawdę. Na każdą okazję możemy go założyć. No niestety przez to, że jest e, trochę gorszy składowo, no to może gdzieś tam człowiek się w nim pocić, ale wiadomo, że taki sweterek jest dużo, dużo tańszy niż kaszmirowe, wełniane i z tymi wszystkimi domieszkami, bo tamte sweterki po prostu są dużo, dużo, dużo droższe. Słuchajcie, tutaj też mam taką ciekawostkę, ano dlatego, że te spodnie zobaczyłam na Instagramie i dziewczyny prezentowały te spodnie, miałam takie o wow, ale boskie portki. Przydałyby mi się takie w mojej nowej garderobie, którą sobie gdzieś tam wymyśliłam i chciałabym stworzyć. I słuchajcie, ja konkretnie widziałam te, ale nie udało mi się początkowo tych zamówić, więc zamówiłam takie. I one są również bardzo, bardzo ładne, w takim kolorze beżo-szarości, coś takiego. No te są bardziej beżowe, yy, bardziej w brąz wchodzące. Tutaj w ogóle mając w kontraście te dwa kolory, no to zdecydowanie tu mamy beż, a tu mamy szarość. I tutaj mamy jasny szary. No słuchajcie, bardzo fajne są te spodnie. One są grubsze, one są takie szerokie, typu wide leg. Jeśli chodzi o skład materiału, to tutaj wyjątkowo poszukamy i mamy tak, sześćdziesiąt jeden procent wiskoza, trzydzieści osiem procent poliester, jeden procent to elastan. Bardzo fajne. Jedyne co, to widzę, że one bardzo małe wypadają. Ja zamówiłam rozmiar trzydzieści osiem z jednego, z drugiego fasonu. A słuchajcie, yy, miałam w koszyku i czterdzieści, trzydzieści sześć. Mówię, kurczę, no nie no. Wiecie, teraz nie mogę ćwiczyć przez jakiś czas jeszcze, ale miałam takie, no te trzydzieści osiem może będą ok. No więc zobaczymy, czy będą ok, ale widzę, że one są dość małe, a starałam się wybrać fason z tym niższym stanem. Tak chyba mi się wydaje, że wzięłam ten z niższym, bo są dwie wersje, jest niski stan i jest wysoki stan. I powiem Wam, że tutaj po, patrząc po tej odległości, to wyglądają one jak na z wysokim stanem. Więc nie wiem, zobaczymy, będziemy mierzyć. Do tego sweterka, te spodnie, bomba. Dobra, kolejne, które tutaj leżą, też zobaczyłam na Instagramie i tu w ogóle się zainteresowałam. Zobaczcie, i to jest M K, czyli też trzydzieści osiem, jakby nie patrzeć. I w pasie, dla porównania, żebyśmy mieli punkt, o kurde, zobaczcie to. trzydzieści osiem A M K. Owszem, różne fasony, ale ja jeszcze zaznaczę, że ten ma być z wysokim stanem, a ten miał być z niższym, więc chyba dużo mniejsze wypadają te spodnie. Szkoda, zobaczymy, najwyżej będę, wiecie, zamawiać czterdziestki i koniec. I te to jest rozmiar M, ale i to jest jeszcze seria Divided. Dobra, to już w ogóle jestem w szoku, żeby nie było, bo one naprawdę wyglądają na większe, zobaczcie.
No nie wiem. Dobra, tutaj zainteresował mnie kolor. Znowu to, że są bardzo uniwersalne na każdą okazję. Jest to inny taki fason, chociaż wydawały mi się dużo węższe na dole, no ale są dość szerokie. I do tego mam, słuchajcie, taką fajną, krótką marynarę. Zobaczcie, jak to ładnie będzie wyglądać. Także super. I te spodnie w ogóle są w wielu kolorach, a tą marynarkę chyba widziałam właśnie w tym szarym, takim grafitowym i w czarnym kolorze. Mamy tutaj, kochani, typowo basic ciuchy, no i jeszcze kolory przy okazji też, czyli nie ma tutaj szaleństwa. No nie, dobra, dokończę Wam pokazywanie i zaraz mam nadzieję, że jak zabiorę się za mierzenie, to przestanie ten szaleniec znowu wiercić. No i przedostatnia rzecz, kochani, to jest kurtka bomberka, taka o, z wełną, Wool Blend. Bardzo fajna, bardzo jakościowa, to jest w ogóle seria premium. Tutaj ma też tą szywkę, o zobaczcie. Fajna i mi się udało ją zamówić w rozmiarze L. Więc zobaczymy, jak ona się będzie prezentowała. Nie ukrywam, że już ją sobie zarzuciłam tak o na siebie, ale jest tak ciepła, że nie ma opcji, żeby w niej dłużej postać. No bo po prostu jest to wełniana rzecz, więc naprawdę będzie idealna na, na jesień, a później do noszenia nawet pod jakąś kurtkę, jakby było bardzo, bardzo zimno, również zimą. Także wydaje mi się, że spoczko. A ostatnie są, kochani, tutaj te buciki, takie obotki z ekoskóry, bardzo fajne, ze srebrnymi klamerkami, takimi dodatkami. Możemy tu sobie je przepiąć, już Wam pokażę na tym jednym buciku. O, i możemy sobie tą cholewkę tutaj zwiększyć. Gdybyśmy chcieli efekt takiego, wiecie, to możemy to zrobić i ona wtedy będzie inaczej się układać. Przynajmniej taki miałam plan. A nie wiem, czy to do końca widać. Może kwestia tego, że tak długo było zapięte i musi się trochę, jak to się mówi, odleżeć. Także kochani, ja biorę się za mierzenie, a wy <laughs> trzymacie kciuki, żeby sąsiad wariat od wiercenia już no miesiąc spokojnie, żeby dał nam trochę ciszy i spokoju. Także lecimy z tematem. W razie hałasów i sąsiada nie przejmujemy się tymi tematami. Jest na tyle gorąco, że ja, kochani, muszę nagrywać i nie mogę już dłużej czekać. A no tak, zawsze jest tak, że jak udaje mi się wstrzelić, to on znowu zaczyna i trudno, nie zwracajmy uwagi. Kochani, pierwszy zestaw, w którym Wam się prezentuję, to jest właśnie ta marynarka i te spodnie. I tak jak wspomniałam wcześniej, to jest rozmiar M i to jest rozmiar M. I teraz oczywiście, bo zawsze w kontekście rozmiarów ja dostaję bardzo dużo wiadomości, że za małe zamawiam albo za duże zamawiam. Zawsze jest tak, że No nie dogodzimy, tak? Wiadomo, że nie dogodzimy, więc słuchajmy siebie, tego jak my się w danej rzeczy czujemy i tak dalej. I właśnie tutaj na to zwracam uwagę i nie wiem, jak wyglądam do końca, ale wiem, jak się czuję. I czuję, że te rzeczy, które w tej chwili mam na sobie, albo one mają mieć taki vibe, wiecie, za dużych i takich wielkich, przepastnych wręcz, albo one po prostu mi są właśnie za duże. I teraz tak, o tyle ile marynarka mi akurat odpowiada, bo wiecie, że ja lubię dłuższe rękawy i tutaj mogę sobie właśnie tak trzymać charakterystycznie i tak dalej. Jak zapnę guziczek, to zobaczcie, prezentuje się to w ten sposób. Czyli jakby no, no mam luz, tak? Mam luz. Wiadomo, że, że luz tutaj jest dość spory, mimo tego, że ja mam również duży biust. No ale dobrze, jeśli chodzi o spodnie, to tak one wyglądają. Z tyłu prezentują się w ten sposób, więc nie wygląda to najgorzej, tak szczerze Wam powiem. Długość jest ok, bo fajnie będą opadać właśnie na buty, czy jakieś mokasyny, czy sneakersy idealnie. Ale wiecie co? W pasie, tym bardziej, że tutaj jeszcze jest taka gumeczka, która fajnie ma dociągnąć nam te spodnie. One są jednak mi trochę za duże. Nie wiem, no z przodu <laughs> wygląda, jak patrzę z góry, to ewidentnie wygląda to tak, że bardzo mocno to odstaje. Nie wiem, jak Wy to konkretnie widzicie, bo niestety, ale też kwestia jest taka, że nie wszystko udaje mi się oddać, wiecie, kamerą. Tak więc moje odczucia są takie, że albo to ma mieć taki klimat właśnie lumpiarski, za duży i to właśnie jest modne, ale z drugiej strony ja się w tym nie czuję komfortowo. Dodatkowo ten kolor chyba jednak nie jest moim kolorem. Zresztą zobaczcie, tak się to prezentuje. I wiecie co, ja się trochę czuję, jakbym szła na wywiadówkę albo na jakieś zebranie w firmie, na które nie chcę iść. Po prostu te rzeczy wprowadzają mnie w taki klimat. Nie, Asia, jak tylko wrócisz, to od razu to ściągaj, dobra? Więc nie, <laughs> takich rzeczy zdecydowanie nie chcemy mieć w swojej szafie, nie chcemy ich kupować, ale no, no, no do mnie nie pasuje. Okidoki. Kurteczka wełniana, więc jak się domyślacie, gotuje się aktualnie, ale naprawdę ona jest bardzo fajna, bardzo porządna, taki gruby materiał, który nie ukrywam, że mimo tego, że tam jest podszewka, to czuję delikatne drapanie, co wskazuje, że naprawdę ten ciuch jest bardzo, bardzo ciepły. Luźny fason i ona generalnie, nawet jakby miała emeczkę, to byłaby taka luźniejsza. Pokażę Wam, jak będzie się prezentować Jak ją zapnę, o właśnie w ten sposób, podwinięte rękawy. I powiem Wam, że wydaje mi się, że ten rozmiar jest naprawdę całkiem spoko. Zaznaczę, że ja mierzę L-kę, więc nie wiem, no może uda mi się jeszcze zamówić emeczkę, aczkolwiek nie ma tego złego, nie ma takiego musu, ona fajnie tutaj się układa. Tu mamy duże kieszenie, które są, kochani, takie udawane, ale od boku za to mamy kieszonki, więc możemy sobie o tak śmigać. Bardzo mi się podoba, tym bardziej, że Wy wiecie, że ja lubię takie ciuchy, które można i wystylizować właśnie do sukienki, tak fajnie, do jakiegoś garnituru yy, i do spodni takich garniturowych, ale również na sportowo spokojnie możemy do jakichś jeansów, yy, do spodni też również założyć sobie tą kurteczkę. Ja tutaj akurat przyodziałam ją do tej bluzeczki w paski, którą sobie zostawię, bo bardzo mi się podoba, i do tej spódniczki, którą zamówiłam w rozmiarze S i wydaje mi się, że ta M-ka była zdecydowanie lepsza, więc tej S-eczki się pozbędę, pokazuję Wam tylko tak. Co prawda tutaj w pasie ona jest super i jest fajniejsza, bo jest bardziej dopasowana, ale niestety na długość jest za krótka, więc ta M-ka była y, dla mnie zdecydowanie lepszym wyborem. A jeśli chodzi o kurtkę, to zdecydowanie Wam polecam. No i tak jak mówiłam, ja jeszcze może na M-kę gdzieś tam będę polować, ale to jest spoko, tylko wiecie co? Ja już czuję, że za chwilę zemdleję z gorąca, więc muszę koniecznie ją ściągnąć i o, tak się prezentuje w tej chwili moja stylowa. Naprawdę robię wszystko, żebyście mieli jak najmniej efektów dźwiękowych, ale jestem już w tym ładnym sweterku i w tych spodniach. I słuchajcie tak, w tej chwili mierzę rozmiar M i właśnie byłam ciekawa, bo tą L-kę dostałam wcześniej, już sobie zmierzyłam i wiedziałam, że ta L-ka jest super, bo jest taka większa, oversize'owa, taka wiecie, konkret. Ale ta M-ka jest jeszcze lepsza, jeszcze bardziej mi się podoba, rękawy nie są takie wielkie, więc bardzo fajnie będzie również wyglądać pod jakąś kurtkę, czy pod płaszczyk, czy pod trencz, no bo ta L-ka jednak y, miała tutaj dużo duszy, zresztą za chwilę Wam ją pokażę. No i sweterek, powiem Wam tak, jedynym minusem jest to, że on gryzie. I teraz nie wiem, czy on w składzie, poczekajcie, tu jest metka, jest metka, więc ja jestem ciekawa, tak, okej. pięćdziesiąt cztery procent poliester, trzydzieści sześć procent akryl, osiem procent wełna, dwa procent elastan. Słuchajcie, osiem procent wełny i ja po prostu czuję takie drapanie, <laughs> że miałam takie, kurde, co jest grane, czemu on tak drapie, nie? No, więc możecie się domyślić, więc jak nie lubicie drapania, to kochani, mimo tego, że tu jest tylko osiem procent wełny, to niestety, ale on mocno, mocno drapie. Ale przejdźmy teraz do spodni, które, słuchajcie, są boskie. Ja się w nich zakochałam, wyglądają po prostu świetnie.
Czekajcie, bo jakaś tutaj nitka nam się zapodziała. Bardzo mi się podoba ta faktura materiału, którą, no nie wiem, czy Wy zobaczycie jeszcze, postaram się zrobić zbliżenie za chwileczkę jeszcze bardziej, um, ale bardzo, bardzo on jest taki konkretny, taki grubszy, no idealny na jesień, na zimę. Bardzo mi się podobają tutaj zaszewki i o dziwo rozmiar jest ok. Jedno co zaznaczę to to, że według mnie to nie są spodnie z niższym stanem, a wręcz przeciwnie, z wyższym. Wiecie, dla mnie to jest idealna opcja, bo ja właśnie lubię z wyższym stanem spodnie, ale kurczę, wydawało mi się, że na stronie H and M właśnie była odwrotna informacja, bo są dwa rodzaje tych spodni. Tutaj mają takie jeszcze zaszewki, takie wiecie, bardzo fajnie układające się ten przód. O, może tak, no nie mogę się wysłowić, bo denerwuje mnie ten sąsiad, że on tak cały czas wierci. Więc jak cały czas będziecie słyszeć taką delikatną melodyjkę w tle, to znaczyło, że bardzo mocno było słychać sąsiada. Ale tak właśnie się prezentuje. I teraz, żeby było lepiej, żeby jeszcze pokazać Wam fajniejszą stylówkę na jesień, narzucę tą wełnianą kurtkę na siebie, więc po prostu za chwilę tutaj spłonę, ale wiem, że ja tak chcę nosić, więc poczekajcie. O, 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 o. <laughs> Tak, słuchajcie, jestem szczęśliwa. Bardzo mi się te rzeczy podobają. I w tej chwili mogę powiedzieć, że tak jak przy każdym takim zamówieniu bardziej basicowym, w takich kolorach neutralnych, właśnie czarnym, szarym, beżowym, białym, ja czułam się przy każdym takim mierzymy tak trochę przebrana, jak nie ja. Wiecie, tym bardziej, że jestem bardzo kolorową dziewczyną. Ja sobie lubię dodać humoru kolorem. A teraz jak mam te rzeczy na sobie, no czuję się po prostu sztos. Czuję, że jest to klasa sama w sobie. Nie wiem nawet jakich słów użyć, bo to jest dla mnie nowość. Ja jestem w delikatnym szoku, może w mo- za bardzo... Widzicie, brakuje mi słów. Może w za dużej euforii, o, może tak. Może mam za duży <laughs> wyrzut endorfin, ale bardzo mi się podoba to, co widzę. Super. I jeszcze do tego założyłabym moją czapkę, zrobiłabym włosy w kucyk, ale teraz nie będziemy tego robić, bo specjalnie pokręciłam do Was, w ogóle obcięłam sobie grzywkę. <laughs> Tak ona spontanie. I tak się prezentuje w tym komplecie. Idę się rozebrać, bo zaraz umrę z gorąca. I dobra, teraz mam te takie beżowe bardziej spodnie i one zdecydowanie mniejsze w pasie wypadają, więc tamte szare są dużo, dużo lepsze. Kolorystycznie nie są złe, Ale jak mam do wyboru tamte szare, to zdecydowanie tamte szare wybieram. Te są takie w klimacie troszkę może dla osób starszych niż ja. Chyba że ktoś bardzo lubi y, takiego mm, typu kolory, no to wtedy jak najbardziej, ale ja jestem raczej team szary, a nie team beige i brąz. Tak jak mam wybierać, to tak samo jak mam wybierać między czarnym a brązowym albo granatowym, to zawsze wybiorę czarny. Tak po prostu. A bluza to jest ta, którą już pokazywałam, ona właśnie bardzo mi się spodobała, ja sobie zamówiłam ją w rozmiarze M i już nic więcej na jej temat nie będę mówić, dlatego że ona była w poprzednim mierzymy. Taki komplecik wyszedł, ja wolę szare. Obiecałam, że pokażę Wam ten sweterek szary jeszcze w wersji L-ki, większy po prostu niż tamta M K. I powiem Wam, że i jeden, i drugi jest bardzo fajny. Myślałam, że tutaj te rękawy się bardziej zbierają, ale nie, są ok. Z tą różnicą, że tutaj mało co chwyta, więc obawiam się, że o za chwilę ten rękaw by mi się zsuwał. Tamten jest bardziej taki przyległy. No i e, jednak tego rękawa jest po prostu tam mniej, więc fajniej będzie wyglądał pod właśnie kurtkami, tak jak wspomniałam, czy jakimiś katanami. No i założyłam go właśnie do tych spodni, żeby sprawdzić, jakby to wyglądało i nie, zdecydowanie stwierdzam, że po prostu te spodnie są mi jednak za duże, tutaj za bardzo odstają, za bardzo się, wiecie, zbierają, więc nie wygląda to zbyt korzystnie nawet do tego sweterka, który uważam, że powinien pasować do wszystkiego. I teraz słuchajcie, bo zostały nam jeszcze te buciki. I co prawda te buciki bardzo fajnie będą wyglądać do jakichś sukienek, ale nie, wiecie co, założę spódniczkę i założymy do spódniczki. I jestem, kochani, w mojej takiej czarnej, klasycznej, bardzo, bardzo prostej spódnici. Ona jest też z H and M-u, tyle tylko, że ja ją kupiłam w lumpeksie kiedyś. I zakładam sobie do niej właśnie te buciki, dlatego że ja zamawiając te buty miałam taką wizję, że właśnie do jakiejś sukienki w stylu boho, albo bardziej na rockowo, do jakichś rurek, do jakichś ewentualnie leginsów, chociaż ja w leginsach nie chodzę tak on na zewnątrz. Ale to są takie buty, widzicie, z szerszą tutaj cholewką, więc one nie będą dobrze wyglądały do spodni typu wide leg, do takich szerszych. Chyba że totalnie przykryje nogawka, no to wtedy może tak. Ale tak generalnie to one mają właśnie w ten sposób mniej więcej wyglądać. Chociaż wszystko oczywiście zależy od upodobań, od stylu, od tego, co kto lubi. Ja nikomu nie narzucam, bo gdzieś tam dostaję słowa krytyki, że ja się nie znam na stylu, nie umiem stylizować i generalnie to jak się ubieram, to jest jedna wielka żenada. Więc jakby pokazuję Wam rzeczy i <laughs> to, jak je dopasujecie, to do czego je założycie, to tylko jest Wasza indywidualna kwestia. Więc kochani, ja jak założyłam w ten sposób, no nie wiem, czy musiałabym mieć czarne rajstopy, takie kryjące, czy wręcz przeciwnie. Czekajcie, spojrzę w lustro i wtedy coś więcej Wam powiem.
No właśnie i słuchajcie, kluczem do sukcesu uważam, że zawsze przy zakupie tego typu butów, czy generalnie w ogóle jakichś butów, czy rzeczy takich droższych, chociaż te nie są, wiecie, droższe, ale generalnie ja lubię sobie później założyć do danej stylówki, albo jak coś kupuję, w coś inwestuję jakieś tam pieniądze, mniejsze lub większe, to lubię sobie to już dopasować do tego, do czego chciałabym to nosić. No i szczerze Wam powiem, że tu mi się to nie widzi, mimo tego, że w głowie <laughs> fajnie to wyglądało, to teraz jak spojrzałam w lustrze, no to ja swoim krytycznym okiem, najbardziej krytycznym dla siebie samej, to słuchajcie, jakoś niespecjalnie mi się to podoba, więc przymierzę sobie to jeszcze do innych rzeczy, ale tak generalnie na pierwszy rzut oka to nie jest moja stylowa i odnoszę wrażenie, że chyba tego typu butów w ogóle nie powinnam mieć, <laughs> dlatego że jak jest węższa cholewka, tak, cholewka to jest chyba cholewka, to jakoś te moje łydki niespecjalnie mi się podobają. Teraz jak wzięłam z szeroką, to wiem, że one będą mnie ograniczać i nie do wszystkiego pasować. Więc słuchajcie, ciężki temat. Jak macie podobną budowę nóg co moja, bo ja mam raczej zgrabne nogi, ale te łydki mam dość masywne, umięśnione, to jestem bardzo ciekawa, jakiego typu buty wy zimą nosicie. <laughs> Bo ja naprawdę muszę chyba sobie usiąść i poszukać na Pinterestie jakichś po prostu, no inspiracji, krótko mówiąc. Ale kochani, nie chcę Was już dłużej przeciągać z moimi rozmyślaniami na temat moich łydek i tego, jakie buty kupić na jesień, zimę. Mamy ciszę. No ale tak, oczywiście Asia kończy nagrywanie, więc jest cisza. Klasyczek. Kochani, widzimy się w następnych filmach. Ja jak zwykle czekam w komentarzach, dajcie mi znać, co byście sobie zamówili, co Wam się najbardziej spodobało, czy tego typu spodnie albo kurtka bomberka wpadła Wam w oko i czy też sami szukacie tego typu rzeczy. Zresztą dajcie znać, czy w ogóle budujecie sobie taką yy, garderobę kapsułową, taką, gdzie większość rzeczy pasuje do wszystkiego <laughs> tak naprawdę, bo ja właśnie powoli idę w tą stronę i trochę odchodzę od tych takich typowo sportowych rzeczy, a właśnie chciałabym być bardziej poważną Asią. Pewnie wiecie, o co mi chodzi, <laughs> ale zobaczymy, co z tego wyjdzie, kochani. Widzimy się w następnych filmach. Pa, pa!